Dobrze, to gdzie by tu sobie stanąć? Co by coś nagrać? Jakieś miejsce odpowiednie. A, no tak, i dzisiaj szybko musi być. Po żołniersku. A, chodźmy tam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, z całych sił staram się nie mrużyć oczu, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Jest tu bardzo jasno, piękny, słoneczny dzień rozpoczyna się dziś w naszym Krościenku. Więc zaczynamy drugi dzień naszych parafialnych rekolekcji z księdzem prymasem kardynałem Stefanem Wyszyńskim. Czwarty odcinek parafialno-kryzysowo-epidemicznego vloga melduje się w gotowości do oglądnięcia. W drugim dniu naszych rekolekcyjnych nauk prowadzi nas kolejna myśl księdza kardynała Wyszyńskiego. Posłuchajcie jej, proszę. Jak szczytem prawdy chrześcijańskiej jest nauka o Trójcy Świętej, tak szczytem moralności chrześcijańskiej jest nauka o miłości nieprzyjaciół. Zło dobrem zwyciężaj, a więc wydobądź z siebie wszystkie możliwości rozumnej istoty, a gdy ci ich brak, zapożycz się w mocach łaski. Jedyną odpowiedzią na wszystkie ataki skierowane przeciwko nam może być tylko usposobienie życzliwości. Kochani, rzeczywiście tym, co odróżnia chrześcijan od wszystkich innych religii, czy od wszystkich innych ludzi, to, co ma odróżniać nas jako chrześcijan, jest to, że jesteśmy zdolni, albo przynajmniej mamy zadanie miłowania naszych nieprzyjaciół, czyli czynienia dobrze tym, którzy nam dobrze nie czynią, którzy względem nas są niemili, nieuprzejmi i tak dalej, i tak dalej. Tym, co odróżnia nas, ma być to, że nie szukamy wyrównania rachunków, nie szukamy pomsty, nie szukamy tego, w jaki sposób odpłacić tym, co z jakiejś sprawiedliwości takiej wyrównawczej należałoby zrobić komuś, kto nam zawinił. To jest czymś, co nas odróżnia, ale to jest też czymś, co nas wyróżnia. No bo tak, jeżeli spośród wszystkich ludzi tym się nie będziemy odznaczać, to niczym innym nie wyróżnimy się. Bycie chrześcijaninem będzie takie samo ważne jak bycie kimś innym, wyznawcą jakiejś innej religii. Więc to, tak jak tajemnica o Trójcy Świętej, ksiądz kardynał tak porównuje te kwestie, tak jak tajemnica o Trójcy Świętej jest czymś, czego byśmy nie wymyślili, czymś swoistym, czymś własnym dla naszej religii, dla naszej wiary, tak miłość nieprzyjaciół jest w sferze moralnej dokładnie tym samym.
Ksiądz kardynał radzi nam wszystkim, żebyśmy ubrali na siebie usposobienie, przysposobienie życzliwości. Życzliwość może być, kochani, jednym z ostatnich bastionów, który będzie nas bronił, który będzie nam pomagał miłować nieprzyjaciół. Bo tak naprawdę miłość nieprzyjaciół jest potrzebna również nam. Nie wiem, czy macie to doświadczenie, nikomu takiego doświadczenia nie życzę. Ja też w sumie go nie mam, ale wiele osób żyje w takim uporze. O tym ksiądz Stanisław, zdaje się, kiedyś mówił podczas kazania niedzielnego, że jest często tak, że ktoś nam zawini i przestaje się tym kompletnie przejmować. My natomiast tę urazę w sobie nosimy i żyjemy z nią cały czas. Żyjemy tak, że ona nam zaprząta myśl, nie potrafimy się modlić, myśleć o czymkolwiek innym, tylko o tej zadrze, o której ten, który nam zawinił, już kompletnie dawno, dawno, dawno przestał myśleć. Miłość nieprzyjaciół okazuje się, że potrzebna jest też bardzo, bardzo, bardzo nam samym. A usposobienie życzliwości,
Które zaleca nam ksiądz kardynał, będzie broniło nie tylko tych, którzy nam zawinili przed jakimiś naszymi nieprzemyślanymi reakcjami, wybuchem złości, gniewem, tym, co chyba dość często nam się niestety zdarza, ale będzie broniło również nas, naszą myśl przed zaśmieceniem jej tym, co niepotrzebne, tym, co rodzi względem drugiego człowieka bardzo niedobre odczucia i bardzo często niepotrzebnie zaprząta nam myśl. A więc właśnie, usposobienie życzliwości, często niełatwe, często na przekór, ale tak bardzo konieczne, żeby potrafić kochać drugiego człowieka. To jest myśl główna naszego drugiego dnia rekolekcji z księdzem kardynałem Stefanem Wyszyńskim. Tak na koniec przypomniało mi się, że gdybym taki miał zrobić przegląd przez życie Pana Jezusa i znaleźć Jego najbardziej impulsywną reakcję na to, co mu ludzie zrobili, to chyba bym musiał powiedzieć, że powiedzenie „dlaczego mnie bijesz” wtedy, kiedy uderzono go policzek przed sądem, to jest jego najbardziej impulsywna reakcja. No, mistrzowski poziom. Powiem szczerze, gdy on musiał mieć maksymalne usposobienie życzliwości względem ludzi, usposobienie miłości. Więc my też starajmy się z tą myślą się zaprzyjaźnić i usposobienie życzliwości nie tyle ubierać na siebie każdego dnia, co się do niego przekonać, że rzeczywiście warto jest takie coś mieć. Dziękuję Wam, kochani, bardzo serdecznie za już czwarte nasze spotkanie na ekranach Waszych telewizorów, smartfonów i wszystkiego, co ma ekran. Bardzo dziękuję również za wszystkie miłe słowa, które trafiają do mnie po tym, jak oglądacie poszczególne odcinki. Super, cieszę się, bardzo cieszę się z tego, że tak to nam wychodzi. Na koniec ogłoszenia. Jeżeli się wybieracie gdzieś, żeby odetchnąć, odpocząć, tak żeby się nie spotkać z innymi ludźmi, a jednocześnie pomóc sobie przeżyć kwarantannę, to zbadajcie proszę Czyją własnością są tereny, na które się wybieracie, tak żeby jednocześnie nie łamać prawa, tak żeby też trochę się wytłumaczyć z tego, co robię, to przeważnie staram się nagrywać i wykorzystywać te momenty, kiedy i tak idę do starego lub do nowego kościoła, żeby być uczciwym względem siebie i względem was i nie zachęcać do włóczenia się po Krościenku. Kochani, z Panem Bogiem trzymajcie się, życzę wam dobrego dnia.